Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolne lektury kropka p l i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolne lektury kropka p l.
Agnieszka Frączek. Żółw wierci pięta i inne zwierzęta. Czyta Masza Bogucka. Struś. Nie mam pojęcia, czemu ten struś nazywa się emu i czy to w ogóle jest ptak? Struś trąbi wzburzony. Tak, tak. Choć kurę troszkę przerosłem, to przecież nie jestem osłem. W dodatku ptasim zwyczajem co roku znoszę stos jajek. Nie fruwam wprawdzie jak sójka, nie kukam niczym kukułka, lecz wcale mnie to nie kusi, bo temperament mam strusi. Tak machnął skrzydłami i ach, ze złości, aż głowę skrył w piach.